Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jak zawsze na tym kanale będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. I tym razem po nieznacznej przerwie wrócimy do rzeczy bieżących. Co tak naprawdę chodzi w tej całej, ja bym to nazwał awanturze ukraińskiej, gdyż pełnowymiarowa wojna to to nie jest, to jest dręczenie, jak już mówiłem wcześniej, kraju dużo słabszego przez kraj dużo silniejszy po to, żeby wypychać ludność steroryzowaną nalotami lub działaniami wojennymi na mniejszą skalę, żeby wypychać ich na zachód. Dokładnie chodzi o Polskę, Węgry, Mołdawię i Słowację, żeby te kraje zwyczajnie destabilizować i dawać im problemy. A przez to, że robi się im problemy, będą one bardziej spolegliwe wobec rządu Unii Europejskiej, czyli rządu niemieckiego. Moim skromnym zdaniem to, co obserwujemy, i nie ma co się z tym ukrywać, to jest wspólna gra Rosji o zachowanie wpływów na terenie byłego obszaru sowieckiego, plus gra Niemiec, żeby niepokorne kraje jak Polskę i Węgry złapać za twarz <laughs> i zrobić im problemy. I być może nawet obalić te rządy, które nie są Unii przychylne, oraz rządzić swoimi ideologiami różnymi, łupać te kraje na kasę bezwzględnie, obiecywać gruszki na wierzbie, a potem wyciągać jeszcze więcej z nich kasy, swoimi bojówkami lewicowymi terroryzować ludność i takie tam. W związku z tym dla mnie cała ta awantura to jest w większym niż w mniejszym stopniu plan rosyjsko-niemiecki. Dwa kraje załatwiają sobie interesy. Nie zapominajmy jeszcze, jak ja to nazywam, antyczwórka, czyli Moskwa, Pekin, Berlin, Teheran. Teheran niedługo też będzie, już e, pokazuje swoje możliwości balistyczne, rozrabiał w swoim regionie i Chiny na Dalekim Wschodzie najprawdopodobniej też zaczną rozrabiać. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Gdyż te kraje wyczuły słabość, zwłaszcza przywództwa największych mocarstw Zachodu. Z, przywództwa, z przywódcami, mówię tu zwłaszcza o Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, z przywódcami wątpliwej jakości, <laughs> nie pierwszej jakości, analizując, nawiązując do mistrza Małgorzaty, tak jesiotr nie pierwszej świeżości, nie pierwszej jakości, w związku z tym próbują się rozpychać. Niestety. Więc to jest moja skromna interpretacja obecnych wydarzeń. Nie, dzieje się niestety to, że na przykład zwłaszcza nasz kraj ulega, bez, bezkrytycznie przyjmując ludzi do siebie. Budżet nie jest z gumy, w związku z tym już zaczynają się problemy. Więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie nie wygląda to dobrze. Wszystkiego dobrego, mimo wszystko optymistycznie mówię do widzenia. Trzymajcie się Państwo.